To miejsce, które teraz pokazuję palcem, jest kluczowe i tutaj też widzimy, jak mocno się zapada, plus okrągłość tej klapy jest naprawdę dosyć skomplikowana, ale my będziemy starać się robić to z jednego kawałka, tak aby to wyglądało dużo estetyczniej, nie będziemy mieć żadnego łączenia. Rozciągnęliśmy ten dół i on praktycznie sam się położył. Tamta strona już trzyma, więc łatwiej nam jest teraz zakotwiczyć się i do zderzaka, dlatego też dobrze, żeby na zderzaku nie było jeszcze folii. Dobrze, żeby na błotniku tylnym też nie było jeszcze folii. No, zaczynamy raklowanie płaskich elementów, czyli pierwsze co to rant. Tu, gdzie folia jest najmocniej rozciągnięta, musimy wyprowadzić wodę z płynem i żel. Rozcięcie się po środku lampy spowoduje, że mamy lepszy dostęp do miejsca, które chcemy przykleić. I tak prezentuje się oklejona już klapa. Ja się generalnie dobrze przy tym bawiłem.